Dzień dobry, szczęść Boże. Chciałam Was zapytać na początku tego odcinka o taką jedną rzecz. Od kogo, od jakiego twórcy tej roli zaczyna się dla Was James Bond? Być może dla wielu najlepszymi Bondami byli Sean Connery bądź Roger Moore, bo Timothy Dalton i George Lazenby niekoniecznie. Ale dla mnie, dla pewnie mojego pokolenia milenialsów, pierwszym takim najważniejszym Bondem, od ci poprzedni byli trochę archaiczni, był bohater dzisiejszego odcinka, czyli irlandzki aktor Pierce Brosnan. On zagrał w GoldenEye. GoldenEye na pewno widzieliście, ponieważ do granic niemożliwości był ten film w swoim czasie eksploatowany w telewizji, chociażby z tego względu, że dziewczyną Bonda była nasza e, polska aktorka Izabella Scorupco. Bohater dnia dzisiejszego jednak jest nie tylko Jamesem Bondem na ekranie, ale też w życiu, a o tym powiem za moment. Oczywiście nie muszę przedstawiać szerzej Jamesa Bonda, ponieważ no, jeżeli słyszymy Pierce Brosnan, no to pierwsze skojarzenie James Bond, czyli GoldenEye, Jutro nie umiera nigdy, Świat to za mało i Śmierć nadejdzie jutro, w czterech grał. Ale też oczywiście Robinson Crusoe, Afera Thomasa Crowna, Mamma Mia, Góra Dantego, Autor Widmo, taki serial kiedyś jak byłam mała, Detektyw Remington Steele, pamiętam. I wiele, wiele innych. On cały czas gra. Ja widziałam właśnie jego filmografię, sobie zerknęłam na jego filmografię. Cały czas gra, cały czas jest aktywny. Tych filmów jest całkiem sporo. Przede wszystkim filmy, ale też seriale, chociaż raczej bazuje na, na filmach. Urodził się w pięćdziesiątym trzecim roku, tak, jest już po siedemdziesiątce. W małym miasteczku w Irlandii Drogheda. I to jest właśnie niezły omen. Urodził się w szpitalu pod wezwaniem naszej pani z Lourdes. Niestety, kiedy był niemowlakiem, ojciec opuścił rodzinę, zostawił go. Pięć lat później, kiedy był nadal małym dzieckiem, z mamą przeprowadził się do Londynu. Ona, ona jako pielęgniarka tam pracowała. Zajmowali się nim, wychowali go dziadkowie, później wujostwo. Był, uczył się w katolickich szkołach, w tym w szkołach z internatem. Więc Kościół cały czas był w jego życiu obecny, co jak wspominał, cytat: Kościół zawsze wypełniał dużą część mojego życia. Jako dziecko byłem ministrantem i służyłem do mszy. W dalszym ciągu uczestniczę we mszy świętej. To dla mnie ważna część życia. Jego mama ponownie wyszła za mąż i jej, jego ojczym wszczepił mu pasję do aktorstwa. Najlepsze jest to, że kiedy był syn ojczymem w kinie na Goldfingerze z Seanem Connerym, to wtedy postanowił, że zostanie aktorem. Nie wiadomo, czy postanowił sobie, że będzie też Jamesem Bondem, no w każdym razie to był też kolejny niezły omen, że właśnie akurat y, film z kolejny przygód, film o przygodach Jamesa Bonda okazał się impulsem do jego aktorskiej kariery i później sam grał Jamesa Bonda.
Oczywiście na początku nie była to zbyt spektakularna kariera, występował w cyrku, w jakichś eksperymentalnych grupach teatralnych. Oczywiście był też na studiach aktorskich, teatralnych, zaczął występować na scenie, no i później z czasem posypały się te różne role aktorskie, filmowe, serialowe, na początku bardziej seriale, ale też filmy, chociaż na początku też sporo występował w teatrze, nie wiem, czy nadal występuje, chyba tak. W roku osiemdziesiątym poślubił Kassandrę, bardzo był w niej zakochany, adoptował jej dzieci, dwoje z pierwszego małżeństwa. Niestety po jedenastu latach po ślubie jego żona pierwsza zmarła na raka jajnika. Później zresztą ich córka zmarła również też na tę chorobę, miała tę chorobę niestety była obciążona genetycznie. W dziewięćdziesiątym czwartym roku poznał obecną żonę, niedługo później się z nią ożenił. Do tej pory jest z nią zresztą. Czasami w takiej plotkarskiej, plotkarskiej, brukowej prasie są takie niewybredne komentarze, ponieważ jego żona mm, no, troszkę przybrała na wadze i takie są, wiecie, okropne komentarze, że ona jest gruba, dlaczego James Bond jest taką kobietą. Wiem, że to straszne. Jednak on sobie nic z tego nie robi, są bardzo szczęśliwi, tworzą bardzo piękną parę. Zresztą ona jest bardzo ładną kobietą, więc nie wiem, nie wiem, o co im tam chodzi, szczerze mówiąc. Natomiast przede wszystkim Pierce Brosnan ma opinię człowieka niezwykle rodzinnego, wiernego. On sam kiedyś powiedział w wywiadzie, że nadal kocha tę swoją pierwszą żonę, która nie żyje, że nadal darzy ją uczuciem. Drugą żonę też darzy ogromnym uczuciem. Zresztą wiecie, z tą pierwszą żoną już samo to, że on był przy hollywoodzki gwiazdor, był przy chorej kobiecie, bo rak jajnika na pewno bardzo ją wyniszczył, że nie zostawił, że wspierał ją w chorobie, to o czym świadczy, tak? Niewielu takich zwykłych mężczyzn, w cudzysłowie nie, niesławnych, tego nie robi, a co dopiero mówić jakiś tam gwiazdor. No on właściwie nie jest jakimś tam gwiazdorem, to jest wielki gwiazdor. W dwa tysiące pierwszym roku magazyn People ogłosił go najseksowniejszym mężczyzną świata. No nie oszukujmy się, jest to super przystojny facet. Też uważam, że jest bardzo, ale to bardzo przystojny. Ale przede wszystkim, i to jest najważniejsze, że jest wspaniałym, oddanym swojej rodzinie człowiekiem i katolikiem. Katolicyzm jest bardzo ważną sprawą w jego życiu. Jak sam mówił, zawsze pomagała mi moja wiara. Jestem katolikiem. Każdy z nas na swoich barkach nosi ciężary całego życia. Nikt nie może uciec przed cierpieniem, jakie przynosi życie. Ale wiem, że Bóg jest dobry i zawsze mogę do Niego zawołać. Proszę, pomóż mi. Takie odpowiedzi udzielił podczas festiwalu filmowego w Berlinie. Na pytanie dziennikarza właśnie, jak przychodzi trudne momenty w życiu. Kolejny cytat w jednym z wywiadów powiedział: bycie katolikiem mam w D N A. A w jeszcze innym powiedział: zawsze jest dobrze mieć różaniec przy sobie. Wiele osób zastanawia się nad sensem życia. Dla mnie jest to Bóg, Jezus, moje katolickie wychowanie, moja wiara. Tak powiedział w irlandzkiej telewizji R T E. Mówił też: zawsze pamiętam o modlitwie. Pod koniec dnia zostaje Bóg, Jezus, formacja katolicka, wiara. Ta wiara pomogła mi w momentach największego cierpienia, zwątpienia i strachu.
Język modlitwy to jest coś stałego, pewnego. No i cóż, czy to nie jest prawdziwy James Bond w życiu prywatnym? Też myślę, że jak najbardziej tak. Wspaniały człowiek, wspaniały aktor. W sumie dopiero niedawno dowiedziałam się, że jest takim praktykującym katolikiem. Super facet, naprawdę. Mam nadzieję, że tutaj raczej nie będzie do niego zastrzeżeń, bo już w poprzednich odcinkach pojawiły się pewne ale, że a to hipokrytka, bo coś tam, coś tam. Nie, myślę, że akurat Pierce jest naprawdę kolesiem niesamowitym. To na tyle. Ciekawe, czy zgadniecie, kto będzie jutro albo pojutrze. Na pewno nie. To na tyle. Szczęść Boże.